Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Yo, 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 kochanemu Państwu. Może się Państwo dziwują, dlaczego jestem w tej pomarańczowej czapce. Ponieważ będę hip-hopował dzisiaj w bardzo <laughs> fajnej sprawie. Posłuchajcie mojego hip-hopu. No to hop. Wyborcza tfu gazeta kłamliwych publikacji szukała u Obajtków w majątku tfu sensacji i tam się dokopała bez tfu litości grama, że na krawiectwie krocie Daniela zbiła mama. Yeah. Yo! To nie dziwota wcale, przykładów mamy dosyć, że w owej branży można zarobić tfu kokosy, bo da się wyżyć z szycia sukienek oraz majtek. Przykład Versace, Gucci i Halina Obajtek. No to hip, no to hop, każda baba, każdy chłop udostępnia i lajkuje, bardzo dobrze się z tym czuję. <laughs> Ale głupie. Do widzenia Państwu, dziękuję serdecznie. Do juterka.